Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony niterus. Oto kolejny odcinek z Shadow Warrior. Eee, I mam nadzieję, że tym razem się przynajmniej nie pomylę w imieniu firmy. A więc w Shadow Warrior Studia The Wild... Flying Wild Hog. Ha! Udało się za trzecim razem. Jeżeli pamiętacie, ostatnim razem e, mieliśmy przyjemność bądź nieprzyjemność walki z demonicznym e, demonicznym królikiem i uzyskaliśmy nową broń. Nie tą? Tą. Tada! Także pięknie, lecimy dalej. A, i nową umiejętność. Czy to nie piękne? No dobra, zobaczmy, co nas tu czeka. Tam pewnie by się jakoś udało wejść. Gdyby nie... A nie, stamtąd żeśmy przyszli, tak? Czyli tu już nic nie ma. Okej, no to idziemy za, za światełkiem do środka. Okej. Wyjmijmy może lepiej katanę, bo w takim ciasnym pomieszczeniu zdecydowanie łatwiej nam będzie nią walczyć. Um, zobaczmy, czy nie, nie kryją się tu jakieś sekrety. Okej, słyszę coś na górze. Tu jeszcze jest parę przedmiotów, które możemy zakosić. Pięknie. Przyda, przydadzą nam się pieniądze do tego, że... <laughs> Ej, ciasteczka z wróżbą grze Shadow Warrior są cudowne. Mam wrażenie, że zrobię osobne wideo z kompilacją wszystkich um, wszystkich tych tekstów w formie haiku. A czemu nie? To może być fajne. Um, Okej. Ruszajmy. Uła. To brzmi dosyć nieciekawie. Może lepiej <laughs> wyjąć giwerę na wszelki wypadek. Okej, ten się jeszcze jakoś trzyma. Jej, kurety, co za wytrzymałe głupie demony. Okej, tu jest jeszcze jakaś kasa. Ale... Nie widzę nic poza tym. I widzę też kierunku, w którym mielibyśmy się udać. A, okej, jestem po prostu ślepy. Żadnych więcej easter eggów ani niczego. Dobra, zobaczmy, co w środku. Ua.
Giń, ptaszyno, giń!
You going to do something or just stand there? They sure do smell like burnt taint when I do that.
Okej, to zaczyna być nieciekawe. Okej, to naprawdę nie wygląda za ciekawie. Jednak katana jest naj, najlepszą bronią w tej grze, nie da się ukryć. Naj, a, najbardziej się nadaje, najbardziej uniwersalna. I mam wrażenie też, że zadaje największe obrażenia. Okej, zobaczmy, czy tutaj coś możemy się dostać. Wygląda na to, że nie. To też nie wygląda na obszar, do którego moglibyśmy się dostać. To jest <laughs> magiczna studzienka, która... A, która się zapadła. Okej, spróbujmy zmienić broń i przeładować. Dobra. <clears throat> Nie widzę żadnych wrogów, ale to oznacza, że najprawdopodobniej tylko przez chwilę ich nie zobaczymy. A zaraz znowu wyskoczą nam na głowę. Spróbujmy się jeszcze szybko ro- rozejrzeć. Zobaczymy, czy, czy nie znajdziemy czegoś, czegoś ciekawego. Jej. O, wow. Jak przyjemnie, pieniążki. I to tak dużo pieniążków. Eee, utrzymaliśmy chyba punkt karmy, który z radością wydam. Um, Circle of Iron. A A albo D D. Nowy ruch. dwadzieścia procent więcej.
Okej. Demon Slayer, Headhunter, God Slayer Movement. Spróbujmy zrobić dwadzieścia procent więcej staminy. Okej. I ciasteczko wzruszbą. Kiedy nie wiesz... Stare chińskie przysłowie mówi, kiedy nie wiesz co powiedzieć, powiedz stare chińskie przysłowie. Czy myśmy nie wysadzili tego samochodu? No nie, dobrze jest wysadzony. Już się bałem, że gra nam się zbagowała. No dobra. Kasa, kasa, kasa. I to chyba tyle tego dobrego. Zobaczmy co dalej.
These ancients, why do they want the Nobitsura Kage?
The ancients are immortal beings. They rule the Shadow Realm and nothing can challenge them.
Okay.
Except for this sword.
Ah, so they want it?
Uh, yeah.
Ha, czyli Nobitsura Kage jest mieczem, który pozwala zabijać demony, demigodów, demi, demigodów, demibogów. Coś w tym guście, nie? Hmm, nie dziwota, że nasz pracodawca tak bardzo chciał wejść w jego posiadanie. Tym niemniej mam wrażenie, że żeśmy ominęli jakiś sekret. Nie. Hmm. Coś mi tu nie gra. Okej, to są kochające się króliczki. Tu nie wygląda, żeby był jakikolwiek sekret, z wyjątkiem naszych wrogów, którzy nie wiem dlaczego się, się ze sobą biją. Dobra, wiecie co?
Quick, pull my finger.
A, pięknie. Bardzo zresztą ślicznie.
How do you like the party now?
No nie, no spadliśmy ze schodów, zginęliśmy. Co za syf, ja nie mogę. To aż wstyd. Tak nie może być. O Boże.
These Ancients.
Dobra, spróbujemy jeszcze raz.
Why do they want the Nobitsura Kage?
The Ancients are immortal beings. They rule the Shadow Realm and nothing can challenge them.
Okay.
Except for this sword.
Ah, so they want it?
Uh, yeah.
O. Tu żeśmy byli, tu żeśmy byli. Okej, taki jest mój pomysł i on chyba nie jest... Okej. Um.
How do you like the party now?
Teraz zdaje się, że poszło nam troszkę lepiej. Okej, spróbujmy przeładować, zobaczmy, co tu się dalej kryje. Nie wiem, jakim cudem można <laughs> spaść z tych schodów i zginąć. Ale w ewidentny sposób można. Tu są znowu kochające się króliki. Dobra, nie będziemy wam przeszkadzać. Chociaż nie za bardzo rozumiem, dlaczego króliki, a nie na przykład świnki. Ale hej. Nie mi oceniać. O, o. Pięknie.
You reap what you sow.
Okej, zobaczmy, co w środku. Jak na razie bez żadnych większych dziwów i komplikacji. Mało eksploracji. Uła, nie, to jest ten stary. O cholera. To nie wygląda za dobrze. To wygląda jak nowy gatunek przeciwnika. Wielki i, i, i taki, co bardzo chętnie wszystko zabija dookoła. Spróbujmy zrobić eksperyment. Użyjemy szybkiego zapisu i zobaczymy, czy możemy przypadkiem... Ha! Czytajmy, bo to znaczy, że mieliśmy tam zeskoczyć, ale już się raczej nie dostaniemy na górę, a obawiam się, że tam może być coś ciekawego. Dobra. Dobra. No nie, to jest tylko trochę kasy.
Nie możemy tego przepchnąć. A, czyli pomysł ze skoczeniem tutaj wcale nie był taki głupi. Okej. Tu nie mamy nic ciekawego. Ale za to... Tu też nic. Hmm, ciekaw jestem... Co nas tu czeka? Headshot, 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 shredder. O nie. To są chyba najbardziej denerwujący przeciwnicy. Dlatego, że... No nie wiem, może nie zadają za dużo obrażeń, ale na pewno są denerwujące przez to, że co chwilę gdzieś podlatują. I tak, ała, tak strasznie skrzeczą.
I'm starting to like this!
O Boże. Pięknie. Dobra, tu jest to, to jest troszkę... Trzeba przeładować. O Boże, jeszcze... Ja cię kręcę. No i właśnie to, że się absolutnie w nie nie trafia, ale jeżeli się trafia, to nie zadaje żadnych obrażeń. Jaki jest sens dawania graczowi broni, która kurwa nic nie robi? O Boże.
Guess I was just too much Wang for them to handle.
Too much wank for them to handle. Dobra. Zobaczmy, tu chyba nic nie wygląda, żeby było. To wygląda wszystko na jakieś tylko, tylko i wyłącznie tekstury. No dobrze, pięknie. A co tu mamy? Ha! Kolejny easter egg. Tym razem najprawdopodobniej, znaczy najprawdopodobniej, na sto procent związany z oryginalnym Shadow Warriorem. Bardzo miła sprawa. O, chociaż i tak w tej chwili najlepszy jest numer z goril-, gorillą. Godzillą. Godzilla! Godzilla, Godzilla. Godzilla, Godzilla. O, tu mamy jakieś lampy. Hi? Bez sensu.
Serducho. Śliczne. Tryska sobie od czasu do czasu. Ua. Yy, tylko żeśmy mu coś urwali. Dobra, nic na to nie poradzimy. Tu nic nie ma, nie? Słyszę tylko kroki. Okej, najpierw zobaczmy, co jest po tej stronie alejki. Okej, sekret. Bardzo dobrze, troszkę więcej karmy. Chodźmy na górę. Tu mamy trochę kaski. Okej, tu już żeśmy byli. Okej, taka muzyka zapowiada jakąś grubszą walkę z jakimś minibossem czy czymś. W tym guście. Ślicznie, co to jest?
Looks like we have to walk around.
Okej. Nie szkodzi. Małpy? Czy ja dobrze słyszę? O. Patrzcie, jak pięknie. Tyle fajnych ścieżynek dookoła i żadnej z nich nie zauważyłem, jak szedłem. Trzeba się bardziej rozglądać. No dobra, zobaczmy, co dalej. Dalej wchodzimy do miasta. Bardzo zresztą ładnego.
The bigger they are.
The harder they fall. Wiemy, wiemy. Co to jest za badziewie? Okay, wiecie co?
Bon fucking Zai, you ugly son of a bitch!
Son of a bitch. Co tu się dzieje? Haha, nie złapałeś mnie, ciota. Wiecie co? Mam, <laughs> mam nadzieję, że uda się tu znaleźć jakąś większą giwerę na tego twardziela. No, wyrzutnia rakiet, albo coś tego gusta. Nie pogardziłbym, o nie, dobra. O, udało mi się, o, uda nam się odrąbać mu rękę. Jak to miło z naszej strony. Okej, spróbujmy mieczem jednak. Nie, to nic nie daje.
Dobra, lećmy lepiej. Zostańmy przy naszej starej giwerze. W sensie starej, nowej giwerze, bo wszelkie zabawy z mieczem. Yeah! Pięknie. Co? Nic nie dropnęło. Eee, co za rozczarowanie. Dobra, spróbujmy coś. Damage! Dobra, wiecie co? Mam tego dość serdecznie. Zwłaszcza, że się robi bardzo głośno. Mam tego serdecznie dość. Jak im się udało to powstrzymać? Ojejku, jejku. Giń.
How about a firecracker in that ass?
Szujo. Giń, szujo, giń. Pięknie. Pom, pom, pom. No, pięknie. Demon Heart. No i gdzie są jeszcze nasi wrogowie? Bo już nikogo nie widzę. A, to jest ich ciągle coraz więcej i coraz więcej. Ta punktacja, którą tu otrzymujemy po każdej z walk. Wow, ile tej karmy, ja cię kręcę. Możemy wreszcie na coś ją zużyć. Dobra. Eee, bam, bam, bam. Więcej tych, więcej amunicji, więcej kasy. Odporność na ból. Kurczę, spróbujmy może... Yy... Dobra, spróbujmy może nowego ciosu kataną. Wow. Yeah! Genialnie. A, co ja zrobiłem?
No nie. Nie, wcisnąłem. Okej, wiecie co? Wiem co. Montaż. Przyspieszenie. Uuu. Uff. Poszło nam dobrze całkiem. Po raz kolejny zapiszmy, <laughs> żeby tym razem już na pewno nie kliknąć złego przycisku. Mm. Okej, i wrócimy do tego, co chciałem zrobić. E, mamy punkt karmy. E, możemy go wydać na kolejny ruch kataną. Nie, przepraszam. Genialne. Bardzo ślicznie. Co prawda trzeba go naładować, tym niemniej bardzo się wydaje być ciekawym pomysłem. No dobra, gdzie mamy iść? Tędy? Tędy nie. Mhm. A, chyba mamy wrócić, ale to w takim razie po jakiego grzyba nas tutaj wy... wysłali? Aha, okej, bo my się zeskoczyli stamtąd. Dobra, wszystko jasne.
Ruszamy dalej. Jej! Udało nam się. Pięknie. dwieście dziewięćdziesiąt cztery na pięćset. Uła, nie fajnie. Czego żeśmy nie zrobili? A, dwa razy żeśmy umarli i, i nie znaleźliśmy jednego sekretu. No cóż, nie brzmi tak źle. Zobaczmy, co dalej. Zobaczmy, co dalej. Wygląda bardzo fajnie. Dolary, dolary. Na ekranie ładowania. Ta gra się wydaje być bardzo niezoptymalizowana jeszcze, niestety, pod tym względem, że jest zainstalowana na S S D, jak widzicie, całkiem długo się ładuje. Rozdział trzeci. Laxative. Spiritual Laxative. Duchowy lubrykant? Dobrze rozumiem? A, to by było nawet troszkę w, w stylistyce tej gry. Lataliśmy cały czas z, z latarką, dziwię się, dlaczego coś takiego nam świeci. No dobra. Dzięki, kochani, za wszystko, za uwagę. E, pamiętajcie, oceńcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco. To już tyle w dzisiejszym odcinku. Jak zawsze, do zobaczenia następnym razem.